Kolejny wjazd na budowę, dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Robi się rzeźko rano. Obchód. Ojciec walczy z elewacją. Powoli do przodu. O, trzeba zobaczyć, czy... A, nie było ich. Mini wysypisko śmieci, jak na każdej budowie. Budowa bez śmieci nie istnieje. Tutaj zaczyna się też coś dziać. A, już więcej nie kołkujemy. W zasadzie to byłoby niepotrzebne. Tak mi się wydaje. Się tak trzyma tego kleju. Dobrze, wchodzimy. A tu są płyteczki. Wiatr łapie. A tutaj moja inwencja twórcza. Wszystko chwytałem tym, co miałem. Muszę kupić jakieś lepsze opaski. Skrzynka filtracyjna. Ale produkty tej firmy Easy jakoś, no tandeta totalna, jak dla mnie. Jako rekuperator, no to spoko materiał, ale tutaj te elementy wszystkie ostre. Palce można poucinać. Średnio to jest dopasowane, także nie dziwię się, że oni łączą to bez uszczelek, na przykład te rury z Piro. Więc po co im sprzedają z uszczelkami, nie wiem. Dobra, taki mały wywód. A ja przyjechałem po to. Okay, co my tu więcej mamy? No nic się więcej nie zmieniło. O, to szybko, bo muszę jechać na zakupy. W zasadzie to nic się nie zmieniło. No, ciekawe jak tam woda na przykład. osiem kubików. dwa, cztery kubika.
Ale jeszcze taka, taka ciekawostka. Kupiłem tą skrzynkę sto sześćdziesiąt. Do tego dostałem nyple. Kupiłem z uszczelkami, nie pamiętam. Ale te nyple e, nie są w żaden sposób ocieplone. Ja, ja nie wiem, jak oni to robią, muszę sobie popatrzeć. Tyle trąbię o tym, żeby izolacja była zachowana, ciągłość izolacji była zachowana, ale chyba że to odwinę i na ten nypel nawinę yy, tą mm, taśmę kauczukową. Tutaj spoko, bo to te nyple są izolowane. Ale to, nie no, tragedia dla mnie. Jakość, no zobaczcie, no to za uchwytny, czy to można było inaczej zrobić? W środku. Ojejku, trudno.